Siemaneczko, dzisiaj zobaczymy kolejny dzień na Bolcie. Co tutaj wyszło? Utrzymaj cel, czyli 100 zł. Mieliśmy 31 zł 53 grosze, 3 przejazdy. W 2 godziny, 2 godziny za 32 zł, czyli aż 15 zł godzina przychodu wychodzi, także bym powiedział, że to już jest chyba szczyt szczytów, jeżeli chodzi o Bolta. Już tak słabo to nie było chyba, odkąd jeżdżę to jako w dodatkowej pracy, to jeszcze nie miałem tak słabego dnia, żeby 30 zł w 2 godziny ustukać. To jest naprawdę żal.pl. Nie, szkoda odpalać auta, żeby w ogóle sobie wyjść, lepiej sobie posiedzieć w domu. Za te 30 zł, nie wiem, coś poszukać innego, no bo to no, mija się, że tak powiem, z celem. Dajcie znać, jak jest u Was na Bolcie, czy lepszy Uber, czy Bolt. Czekam na komentarze. Siema.